Hello there, dzień dobry wieczór, z tej, z tej strony Franek czternaście K R K, a jest ze mną Wuder, który lubi...
Dzień dobry wieczór.
A, <laughs> no, no to też. Oj. <laughs>
A, a, a ty, Franek, bez... No.
Chyba ty.
Ale co chyba, ale co chyba ja?
A ty nagrywasz, czy nie?
A. Teraz nie. Tylko, Franek, tylko się postaraj tym razem. Bez, bez tego słowa na... Bez tego słowa na... Bez tego słowa na ry.
No, na pałę. Hmm.
Bez tego słowa na ry.
No,
No.
Repix.
Który mnie ru...
<laughs>
Byle nie w tyłek.
No kuźwa, muszę e, żyć. Po prostu. Z tym Vaderem, kuźwa, zawsze się tak gównianie gra na Vadera.
No wiadomo.
No tak. Mhm. Śmieciu.
Aha.
Jakiś pięćset, pięćset level Bo Boba Fett.
No on miał wcześniej dziewięćset któryś Han Solo, więc wiesz.
Toż kuźwa. Jeszcze kule wzięli.
Okej, o, o, o.
Żyk po prostu. No, mm, ile H P?
Kurde, nie bijcie mi celu, kiedy go porażam.
Zabij Boba Fetta.
Bobę? No, no, próbuję.
Kurde.
Próbuję, ale muszę, ale muszę mieć snajperski.
Jejku, jaki on ma kuźwa. Wytyfy w ogóle! sześć H P i kuźwa co jest? Gówno mu zadałem.
On miał sto sześć, jak mnie zabił.
Hm.
No.
Żyk. Nie wiem, chyba wezmę Anakina.
Nie,
Tak dalej będzie.
nie, no jeszcze też Fina bym na twoim miejscu brał.
Fina.
No Finn jest lepszy na Boba Fetta. Bo ma aim, bo, bo ma aim, bo...
Ale on ma kuźwa cela. On ma jakiegoś aima kuźwa. On za, za dużo trafia, wiesz?
Ta, a i takiego aim tak jest niczym w przeciwieństwie do aim bota Fina. Y.
No niby tak, ale... Hm.
Aha.
No widzisz, co on robi.
Kurde.
No kuźwa, jeszcze tego wzięli. Jaszczurkę.
Ten dym, ten dym Hama jest do niczego. Co niby daje?
Jeszcze jaszczurkę se wzięli, no mm, żyk!
Nic.
Po prostu.
A weźcie, zbliżcie go do mnie. Zbliżcie go, zbliżcie kogoś do mnie, bo ja mam porażenie.
Oż ja pierdzielę, żyk.
O, bo obiłem go trochę.
Gdzie on jest? Dawaj, dawaj.
Oba.
Hm.
Okej, obiłem go.
Nie, nie, nie. Tam strzela do ciebie jeszcze jaszczur, jaszczurka cholerna.
O, zabiłem Boba Fetta.
No to dobrze.
Ten snajperski jest taki dobry na niego.
Ja pierdzielę. No.
O kuźwa. A ten Boba Fett ma taki...
No a ma dobrego, no co poradzić. Ale aimu nie, ale...
No, pe... aha! Mhm, no pewnie, że tak. No. Jeszcze Sudoku będzie na pałę szedł. Żyk.
No ale tobie idzie lepiej niż mnie. Ja zginąłem cztery razy, mam trzy kile tylko.
<laughs> Jeszcze Vader.
Czekaj, Boba Fett!
No nie mogę go, on jest za daleko.
Kurde, serio, czemu? No to ja wezmę Fina, jak zginę teraz.
Aj.
Aha, nie mogłem nic zrobić. Boba Fett, ten Duku jak się, ten Duku jak się odpali, to kurde spamer jest straszny.
Ach. No, no, no.
On, on dwa ciosy na sekundę zadaje, nawet trzy bym się pokusił.
No wiem. Trzy na, trzy na sekundę, no.
Baba, strzelam? Okej, zabiłem Bożka.
Boba, a... No kurde, serio? Tego trzeba, o. A, tam się biją. Cio.
A, nie umie mnie trafić, nie umie mnie miotaczem ognia, to mnie musi zastrzelić. Pizda głupia.
A.
Gdzie jest Boba?
Tutaj jest. A ile mi H P z...
Na niego.
Ja pierdzielę!
Tego aimbota to tylko na niego chcę trzymać.
No go wy, wywaliłem na razie, ale...
Hej, bo, hej Boba, mam tutaj aimbota specjalnie dla ciebie.
No on ma aimbota, kuźwa, jeszcze... Pewnie.
Borka zabiłem, Borka.
Serio, nie da się przecież tak... No przecież...
Gdzie on jest? Gdzie on jest? O, tutaj mam go.
Kurde.
A, dobrze. Mam, zabiliśmy gnoja. Pomocy!
<laughs>
Dobrze. Jęczącego dziada zabiłeś.
Uwaga, jakiego dziada? Takiego.
O, o kolej, kolejny wader, kolejny dziad idzie. Tylko ten, tylko ten cyborgowy.
<laughs> Już nie idzie.
Kurde, anulował mi umiejętność.
Ja go popchnąłem, ale nie wiem, gdzie on teraz jest. O, teraz tutaj jest. No, wysrałem go.
Ej, mam, mam aimbota. Kurde, anulował umiejętność znowu. No kurde, kto to wymyślił, no.
Kurde, muszę się bronić, bo widzę, że masz... Aha! No, fajne! No! Żyk po prostu. Mm! Na pałę, ej, na pałę, duku, na pałę. <laughs>
Nienawi- nienawidzę Boba Fetta. O.
Pierdziele.
Nie, właśnie mi się...
Co? Mam cię odholować? <laughs>
Boba Fetta odholuj, nie mnie.
No, oni są łatwi, tylko ten Boba Fett, no on zadaje jakieś kolosalne obrażenia. On tylko w heady wali, chyba. Przecież to kurde...
Chyba tylko, tylko gdzie on jest teraz, no. Boba, mam prezent dla ciebie.
Tutaj jest, na, na górze. Kuźwa, jeszcze ten...
O, mam, o, mam.
Jeszcze ten ciul...
Aha.
Aaaa. Noż kuźwa, musiałem.
Ale, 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 wygra, ale wygraliśmy.
O, dobra.
No, przynajmniej tyle, głupi Boba Fett. Wszystko trafiał, wszystko.
Flet. Flet, kuźwa. Bywajcie w takim razie.
Las, jeszcze ten klasyk pisze, klasyk.